Witam wszystkich, z tej strony MacMichael. Dziś w kolejnym odcinku serii Teoria Gier rozwiążemy kwestię cofania czasu przez Max z gry Life is Strange. Zapraszam. Uwaga! Ten odcinek zawiera mnóstwo spoilerów na temat jednej z najbardziej klimatycznych gier wszechczasów. Jeśli nie chcesz zepsuć sobie smaku niedokończonej lub niezaczętej gry, nie polecam oglądać tego filmu. Max Caulfield to główna bohaterka gry Life is Strange. Jest aspirującą fotografką uczącą się w Akademii Blackwell w jej rodzinnym mieście Arcadia Bay. Od momentu, gdy jej najlepsza przyjaciółka z dzieciństwa, Chloe, zostaje postrzelona, posiada supermoc pozwalającą jej na cofanie czasu. Nie do końca, tylko na określony czas. Zacznijmy od samego początku. No, prawie samego. Dokładnie od momentu, gdy Max robi zdjęcie niebieskiego motyla w szkolnej łazience. Jest całkowicie przerażona kłótnią pomiędzy Nathanem a Chloe. Po strzale próbuje zainterweniować, lecz przeszkodziła jej w tym świeżo poznana moc cofania czasu. Całą sprawę dotyczącą cofania czasu zostawimy sobie na później. Teraz zadajmy sobie pytanie. Jak Max otrzymała tę moc i dlaczego ujawniła się dopiero teraz? Przed tym wydarzeniem nie mieliśmy pojęcia, czy Max miała moc cofania czasu już od urodzenia, czy od zabicia Chloe. Czasem też można mieć do czynienia ze swego rodzaju magicznymi ogranicznikami. Chodzi mi o to, że niektóre rzeczy są aktywowane lub dezaktywowane przez chociażby przekroczenie jakiegoś wieku. Przykładem może być namiar znany z sagi Harry Potter, który wygasa na 17 urodziny, czyli w momencie osiągnięcia pełnoletności w świecie czarodziejów. Jednak dorosłość nie dla wszystkich ludzi następuje w jednym momencie. Jak Wielkanoc jest to święto ruchome. Pomińmy fakt, że w dniu rozpoczęcia akcji nasza bohaterka ma właśnie 18 urodziny, bo taki tok myślenia daleko nas nie zaprowadzi. W przypadku Max było to działanie spontaniczne, właśnie takie jak zabicie dobrze znanej i kochanej przez nas osoby. W takich sytuacjach przeżywamy ogromny stres, niewyobrażalny stres. Jest to częsty motyw w różnych opowieściach o superbohaterach. W taki sposób supermoce otrzymał też m.in. Deadpool. Jak doskonale wiemy, podczas stresujących sytuacji jest wydzielana adrenalina. A co, jeżeli stężenie adrenaliny będzie ogromne? Przecież zgubienie komórki to zupełnie inna sytuacja niż patrzenie, jak twoja przyjaciółka właśnie umiera. Tutaj mamy wykres zależności reakcji na stresujące sytuacje od czasu stresu. Jak widzimy, stres jest dobry, jednak do pewnej chwili. Potem nas już wykańcza, nie można normalnie funkcjonować. Dla Max ciągłym stresem była nauka w Blackwell, zaś punktem kulminacyjnym zastrzelenie Chloe. W tej sytuacji organizm Max w pewnym sensie pękł, co widać w skutkach. W ostatnich etapach gry nasza bohaterka zaczyna już mieć omamy. Widzi zlewające się ze sobą struktury, chodzi w różnych labiryntach czy spotyka pojedyncze urywki ze swojego życia. Także zagadką jest, dlaczego Max ma ograniczony czas, który może cofnąć. Tutaj możemy trochę pogłówkować nad pamięcią.
Pamięć to proces, w którym jakaś informacja zewnętrzna jest w naszym mózgu przechowywana na dłuższy lub krótszy czas. Ze względu na długość pamięci możemy podzielić ją na sensoryczną, krótkotrwałą i długotrwałą. Pamięć sensoryczna to pamięć zmysłów. Pozwala nam na rozpoznanie bodźca, nawet gdy on już zaniknął. Trwa około pół sekundy. Najbardziej nas zainteresuje jednak pamięć krótkotrwała. Jest to pamięć, w której na bieżąco przyjmujemy wszystkie informacje. Jeśli jakaś informacja jest warta zapamiętania, wtedy przenosimy ją do pamięci długotrwałej. Max ma prawdopodobnie bardziej rozbudowaną pamięć krótkotrwałą, także można to zobaczyć w pierwszych zdaniach w jej pamiętniku.
Od dziecka wiedziałam, że chcę zostać fotografką. Cały świat widziałam przez pryzmat aparatu. Być może jest to sposób, aby być częścią świata, ale w bezpiecznej odległości.
Czy w Life is Strange także mamy do czynienia z teorią wielu światów? Tak, jak najbardziej. Pod koniec piątego epizodu w Dwóch Wielorybach wszystkie postacie pytają się, czemu mnie zabiłaś?
Don't kill us, Max!
I guess I'll never dance again, Max.
Right when I was about to start a new life in California.
Są to osoby, a raczej osoby z cechami nabytymi w trakcie rozwoju wydarzeń, które nigdy nie miały miejsca, bo Max wybrała inną linię zdarzeń. Co więcej, rozmawiając z inną Max, sama o tym wspomina.
Holy shit, are you cereal? I'm you, dumbass. Or I'm one of many Maxes you've left behind.
Ta reszta Max to inne ścieżki, które nasza bohaterka porzuciła, by wybrać ostatecznie jedną. Rozwidlenia czasu były tylko wtedy, gdy po cofnięciu zmieniliśmy bieg wydarzeń. I teraz przejdziemy do sedna sprawy, do samego cofania czasu. W naszych wymiarach cofnięcie czasu wiąże się z ostrym zakrzywieniem czasu przestrzeni. Jednak nie wzięliśmy pod uwagę jednej rzeczy, że Max wraz z pierwszym cofnięciem czasu mogła stać się istotą czterowymiarową. Tak, nie brzmi to zbyt dobrze, jednak spójrzmy na to z racjonalnej strony. Załamanie czasoprzestrzeni na takich odległościach nie byłoby zbyt dobre w skutkach, powiedziałbym nawet, że fatalne. Narasta tutaj pytanie, jak Max potrafiła się poruszać w czwartym wymiarze, jak go odczuwała? Możemy to porównać do zwykłej gry komputerowej. W dwuwymiarowym Super Mario Bros. Potrzebowaliśmy trzech przycisków do przejścia gry. Skok, prawo i lewo. Chociaż mam wątpliwości co do tego ostatniego. W grze trójwymiarowej, takiej jak CS, wystarczy kombinacja klawiszy WSAD oraz myszka. Zaś w grze czterowymiarowej potrzebujemy więcej klawiszy, by obsłużyć więcej możliwości. Mówię strasznie za wiele, wiem, jednak chodzi mi o to, że Max nie odczuwa fizycznie czwartego wymiaru, lecz potrafi cofać czas dzięki umysłowi. Wyciągnięcie ręki jest tylko odruchem, który się nauczyła, ponieważ za każdym razem zadziałało. To wszystko siedzi w mózgu, a nie w rękach. W zakończeniu, gdzie Chloe ginie, Max cofa wszystkie wydarzenia, które rozwinęły się w trakcie gry. Także cofnęła ten moment, kiedy otrzymała moc cofania czasu.
Od tamtego czasu już nie miała mocy. Chloe zginęła i prawie wszyscy byli szczęśliwi. Max także potrafiła spojrzeć w przyszłość. W normalnych warunkach jest to po prostu niemożliwe. W przeszłość owszem, ale nie w przyszłość. Jednak Max od tamtego czasu nie jest już w normalnych warunkach. Jest już poza czasem. To tak jak z paradoksem nieżywego dziadka. Gdy zabijemy naszego dziadka przed narodzeniem rodziców, to czy my będziemy nadal istnieć? Jeśli nie, to kto zabił naszego dziadka? Można to ciągnąć w nieskończoność, jednak w przypadku Life is Strange nie bawimy się swoim życiem, lecz możliwością dalszego manipulowania czasem. Pewnie się nie dowiemy, czy jeszcze wtedy, podczas ostatniej sceny mogła używać mocy. Prawdopodobnie nie, ponieważ później nie nastąpiło żadne wydarzenie, które by tak wpłynęło na Max. Puentą naszego odcinka będzie pytanie, czy faktycznie byłoby dobrze, gdybyśmy potrafili cofać czas? Czy znajomość krótkofalowych skutków decyzji jest dobra? Pozostawiam wam to do przemyślenia. A tymczasem dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam do pozostawienia łapki w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej moich odcinków, zasubskrybuj mój kanał już dziś. Do zobaczenia.